Witam się z Wami w kolejnym filmie. Po ostatnich trudniejszych momentach postanowiłam zrobić film, gdzie dzielę się elementami, jednym z elementów naszego życia. Właściwie nim jest demotywacja. W tym filmie poruszę, czym ona jest i jak wpływa na moje życie. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania, a przy okazji jestem Blanka i witam Was na moim kanale.
Tęsknię za Tokio świecącym jak neon, za Tel Awiwem białym jak welon, za Nowym Jorkiem deszczowym jak... W sumie wróciłem do
Pierwszym punktem w tym filmie będzie, czym jest demotywacja. Demotywacja to ogół czynników wpływających na niechęć lub wzrost niechęci do podjęcia jakichś działań lub decyzji oraz stan psychiczny objawiający się brakiem energii, chęci, zapału, zniechęcenia, apatią. Definicja pochodzi ze słownika języka polskiego. Przykładami demotywacji mogą być zbyt duża ilość obowiązków, brak możliwości rozwoju, niedopasowanie zadań do umiejętności, nadmierna krytyka, niesprawiedliwe traktowanie oraz brak docenienia wysiłku. Jak wygląda to u mnie? U mnie największym demotywatorem jest negatywne myślenie na temat mikroporażki, przykładowo niskie zasięgi moich treści, negatywne oceny pod nimi czy oceny. Każda mała porażka nie doprowadzała do takiego stanu, potrafiła i nadal to trwa, wytykać sobie małe przygotowanie. Zaczynało się to od zetknięcia na porażkę przez nadmierne negatywne myślenie, które doprowadzało mnie w większości przypadków do stanu emocjonalnego, bycie złym na każdego, łzy w oczach i inne przykłady negatywnego myślenia. Piszesz sobie coś na ocenę i długo czekasz na nią. Gdy dochodzi do zobaczenia, to zaczynasz rozmyślać, czy zrobiłeś coś nie tak lub dlaczego moje przygotowania poszły na marne. Nikt ciebie nie uprzedził, że masz się rozpisać. Do twojej głowy przychodzą negatywne myśli. Mało zrobiłaś, twoja nauka poszła na marne i mówisz, że chcesz się sam ogarnąć, ale stan emocjonalny ciebie blokuje. Życie nie zawsze będzie idealne, będą sukcesy, jak i porażki i powinniśmy się nauczyć je akceptować. Nawet największe autorytety mają upadki. Czy się na ich wstydzą? Każdy inaczej z nimi postępuje. Jak sobie w takim razie z tym stanem poradzić? Dla każdego będzie to inne, ale przykładowo zamiast mieć ogromne, czasem nierealistyczne cele, postaw na metodę małych, a nawet mikrokroczków.
Rozplanuj sobie cel na czas, który Ci pasuje. Nie musisz się dzielić od razu z tym z innymi. Szukaj wsparcia. Rozmawiaj z przyjaciółmi lub znajomymi, którzy mogą Cię wspierać i motywować. Możesz także szukać inspiracji w grupach online, gdzie ludzie wymieniają się doświadczeniami. Nie musisz być kimś innym. To właśnie Ty tworzysz swoją opowieść. Nie porównuj się do innych pod względem swoich celów. Pozwól sobie na powolny, ale dobry rozwój do tego celu. Zadbaj o swoje samopoczucie. Życie w obecnych czasach jest cięższe. Wiele treści bombarduje nasz mózg każdego dnia. Zamiast tego postaw siebie na pierwszym miejscu. Przykładowo zadbaj o odpowiednią ilość snu, aktywność fizyczną. Nie musi być od razu wykańczająca. W aspekcie zdrowia psychicznego warto porozmawiać z bliskimi, a jeżeli nic nie da, to pójdź do specjalisty. Rozwijaj zainteresowania. Wybieraj aktywności, które naprawdę Cię interesują i sprawiają radość. To może Ci zachować pozytywny nastrój i motywację. Powiem Wam tak, ciężko mi się robi ten film, ponieważ to jest to coś życiowego i chciałam być w 100% sobą, niż udawać zwykle szczęśliwą osobę. Wiem, że ta demotywacja zawsze będzie w życiu i nic na to nie zrobimy, ale żeby z niej wyjść, to trzeba iść kroczkami, małymi kroczkami. Mi na to pomaga dodatkowo oglądanie filmów na temat rozwoju psychologicznego. Wczoraj oglądałam Wyjście z dołka i tak się u mnie toczy. Nie zawsze będę idealnym twórcą, potrzebuję też momentami zwolnić, ale to nie jest łatwe dla mnie, gdzie mój mózg ma za wysokie, wyidealizowane cele i nie potrafię tego zwalczyć, ale to jest naprawdę długa droga, żeby je zwalczyć. Mam nadzieję, że się... No. Długa droga, gdzie walczysz się ze swoimi przekonaniami, plus dodatkowo musisz wypracować, żeby się coś zmieniło w Twoim życiu. To Ty tworzysz swoją opowieść, nie ktoś inny. Ludzie inni są w Twoim życiu, mogą być jako wsparcie, ale też jako osoby, które Ci mogą je zniszczyć. Dlatego najpierw postaw siebie na pierwszym miejscu, ale dopiero później postaw na ludzi, którzy są dla Ciebie najważniejsi. Może to być rodzina, partner, partnerka, przyjaciele. I pamiętaj, bądź sobą i nie ukrywaj siebie do kamery. Do kamery, do zdjęć, tylko po to, żeby inni widzieli, że z tobą jest dobrze, a wewnątrz ciebie wcale tak nie jest. Może być, ale nie musi.
To wszystko w tym materiale. Jeżeli się Wam spodobało, to zostawcie łapeczki w górę, subiczek z dzwoneczkiem, komentarzyk. Zapraszam Was na pozostałe media społecznościowe, które mam wszystkie linki zamieszczone w opisie. Zapraszam na pozostałe treści na tym kanale, czyli filmy, shorty, playlisty. Jeżeli nie będzie w najbliższym czasie większej ilości treści, to znaczy, że mam przerwę. I nie martwcie się, najpierw to ja muszę zmienić swoje poglądy, samokrytykę, otworzyć się na krytykę innych. Życie jest ciężkie. W moim przypadku to jest trudniejsze, ale bez zbędnego końca. Dziękuję za obejrzenie i do następnego razu.